Mogłem kupić więcej bitcoinów, jak był dołek w 22. Teraz bym był milionerem.
Ale przecież pan jest milionerem.
Wiem, ale mógłbym bardziej. Mówi się, że historia lubi się powtarzać. Na rynkach finansowych na pewno. Cykle koniunkturalne występujące regularnie co 10-15 lat na przestrzeni ostatniego stulecia, bańki na rynku nieruchomości czy pełne dramatyzmu i emocji spadki, a następnie nieprawdopodobne wzrosty na krypto. Legenda bitcoina potrafi przetrwać kolejne kryzysy. Ta wyjątkowa kryptowaluta odradza się jak feniks z popiołów za każdym razem, kiedy ktoś wieści jej koniec. Bitcoin ma bardzo silną markę i zapewnione miejsce w światowej popkulturze, zupełnie jak Coca-Cola czy filmy Tarantino. Bitcoin od wielu lat pokazuje, że pozwala zarabiać kilkaset czy nawet kilka tysięcy procent tym, którzy są cierpliwi, inwestorom o stalowych nerwach. Tu, drodzy widzowie, macie zresztą dowody. Zobaczcie, ile już razy Bitcoin tracił większość swojej wartości, a potem wracał w wielkim stylu. Sierpień 2012 minus 56%. Kwiecień 2013 minus 83%. Grudzień 2013 minus 50%. Grudzień 2017, grudzień 2018 minus 84%. Marzec 2020 minus 50%. I wreszcie maj 2021 minus 53%. Żeby lepiej zrozumieć sytuację, a co za tym idzie, móc lepiej przewidywać, co wydarzy się w niedalekiej przyszłości na podstawie tej wiedzy, musimy zadać sobie pytanie, co powoduje załamanie na rynku krypto? Choć nikt tak naprawdę nie wie, co jest główną przyczyną spadku wartości kryptowalut w odniesieniu do dolara, euro czy jakiejkolwiek innej waluty emitowanej przez bank centralny, to jednak z dużym prawdopodobieństwem możemy wytypować czynniki, które się do tego spadku mocno przyczyniają. Wystarczy spojrzeć na ciąg zdarzeń, przeanalizować daty i porównać je do siebie. To samo dotyczy amerykańskiej giełdy Nasdaq. Widzimy tu bardzo silne skorelowanie Nasdaq i Bitcoina. Kiedy tylko amerykański bank centralny odcina rynki od zastrzyków z dodrukowywanej przez Fed gotówki, te prawie natychmiast zaczynają tracić, a w zasadzie wracać do swojej pierwotnej wartości, ponieważ obecnie są po prostu przeszacowane. Rynek przed napompowaniem pieniędzmi z Fed Rynek napompowany pieniędzmi z Fed, a to dzieje się teraz. Dodrukowywane na przestrzeni ostatnich 13 lat tryliony dolarów po części trafiały na amerykańską giełdę, wynosząc akcje Netflixa, Tesli, Amazona, Microsoftu, Google'a czy innych na poziomy, jakich jeszcze nie widzieliśmy. Czy firmy te wykonały aż tak wielki skok w swoim rozwoju, żeby móc rosnąć w tak szaleńczym tempie? Pytanie wydaje się być retoryczne. Za większość wzrostu wartości akcji tych spółek odpowiada właśnie nadpłynność dolara na rynku. Kapitał ma taką naturę, że zawsze napływa tam, gdzie może osiągnąć największy zysk. Dlatego też setki miliardów dolarów z pakietów stymulujących trafiły również na rynek krypto, który znajdując się wówczas w hossie pozwalał osiągać stopy zwrotu, o których tylko pomarzyć można było na innych, tradycyjnych rynkach. Dlatego menadżerowie funduszy inwestycyjnych i hedgingowych, takich jak Grayscale czy MicroStrategy, czy nawet samej Tesli, za nadmiar gotówki skupowali olbrzymie ilości bitcoina, ethereum oraz innych kryptowalut, licząc na ponadprzeciętną stopę zwrotu ze swojej inwestycji. To doprowadziło do osiągania kolejnych ATH. Interes kręcił się, dopóki Fed zapewniał na rynku nadpłynność. Z całego tego niezdrowego mechanizmu próbował wycofać się już w 2013 i 2014 ówczesny prezes Rezerwy Federalnej Ben Bernanke. Jednak od razu po tym, jak ogłosił chęć zaprzestania dodruku, giełda wpadała w panikę, a on zmuszony był do dalszego kontynuowania polityki luzowania ilościowego. Drugim kluczowym czynnikiem odwracającym sytuację na rynku jest podnoszenie stóp procentowych przez Rezerwę Federalną. Wielkie instytucje i firmy chętnie brały oprocentowane na zero pożyczki z Fed, pochodzące oczywiście z dodrukowanej kasy. Ale kiedy stopy, czyli oprocentowanie kredytów zaczyna rosnąć, wielomiliardowe pożyczki przestają być takie wygodne. Ponadto wszyscy najwięksi gracze na Wall Street przez lata grali na niskie stopy. W chwili, kiedy sytuacja się odwraca i zaczynają one rosnąć, okazuje się, że wielkie banki, towarzystwa ubezpieczeniowe i fundusze inwestycyjne zaczynają notować gigantyczne straty. Co wtedy robią? Jednymi z pierwszych aktywów, z których się wycofują, upłynniając je po prostu, są zaliczające się do grupy inwestycji alternatywnych kryptowaluty. To daje potężny impuls do spadków. Wolicie kupować jak jest drogo, czy może dorwać ten sam towar, ale przeceniony na przykład o 80%?
Pamiętam, jak przymierzałem się do zakupu bitcoina na jesieni 2021, kiedy to kosztował 60 tysięcy dolarów. I jak serce pękało mi, że trzeba aż tyle zapłacić za jednego bitcoina. Ale z drugiej strony, jak sobie pomyślałem, że będę musiał kiedyś spojrzeć wnukom w oczy i powiedzieć im, że nie kupiłem bitcoina na początku lat 2020, kiedy był jeszcze względną nowością i nie kosztował tak wiele, a teraz w 2050 można za niego kupić całą kamienicę, robiło mi się słabo. Dziś z perspektywy czasu cieszę się, że wstrzymałem się z decyzją zakupową.
Często słyszy się, że krypto ma upaść, natomiast później okazuje się, że rynek jeszcze bardziej się rozwija, a technologia jest jeszcze mocniej adaptowana. Skąd zatem wiedzieć, kiedy kupować?
Tu w zakupach przydać się może strategia rozłożenia zakupów w czasie, czyli zamiast wszystko na raz, lepiej dokupować po trochu co miesiąc, dywersyfikując w ten sposób ryzyko. Trafienie w sam środek dołka jest bowiem niezwykle trudne. Dużym ułatwieniem jest też opcja autoinwestycji na Binance, która pozwala zautomatyzować inwestycje w kryptowaluty. To strategia inwestycyjna oparta na uśrednianiu kosztów zakupów w dolarach, DCA. Możesz wybrać kryptowalutę, którą chcesz kupować codziennie, co tydzień, co 2 tygodnie lub co miesiąc. Nie musisz tego pilnować. Gdzie kupować? Najlepiej na jakiejś sprawdzonej giełdzie, właśnie takiej jak Binance. Korzystam z niej, bo jest największa i w mojej ocenie cieszy się dobrą opinią. Wcześniej handlowałem też na innych, ale pół roku temu przeszedłem na Binance. Binance jest partnerem tego filmu, a ja pokażę Wam teraz, jak prosta i intuicyjna jest to giełda.
Teraz pokażę Wam, jak za fiat, czyli waluty takie jak złotówka czy euro, kupić kryptowalutę. Klikamy sobie w przegląd portfela i przechodzimy do zakładki Główne konto. Tu wybieramy sobie na przykład bitcoina i klikamy kup. Następnie wpisujemy, ile złotówek chcemy przeznaczyć na zakup bitcoina. Możemy też oczywiście wybrać inną kryptowalutę. Binance oferuje ich naprawdę bardzo dużo. I klikamy kontynuuj. Teraz kupuję bitcoina przy użyciu karty, płacąc w złotówkach i voilà! Kupowanie krypto na Binance jest dziecinnie proste, bardzo bezpieczne, a co najważniejsze, możecie tu kupić prawie każdą kryptowalutę. To, co irytowało mnie na innych giełdach, to że na przykład chciałem kupić Solanę, a nie było jej w ofercie.
Jeśli chcecie zarejestrować się na Binance, to w opisie tego filmu macie link, dzięki któremu będziecie mogli to wygodnie zrobić. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.